Noc już była ciemna, że choć oko wykol, zwyczajnie w pluchy jesienne. Wiatr szedł górą i bił w czuby drzew, że ino się kolebały i aż kładły na płoty z szumem. Staw huczał i tak się ciepał, że bryzgi rozbite w pianę padały na środek i nierzadko chlustały na twarze idących. W karczmie też widno nie było, a wiater przez wygniecioną szybkę zawiewał, aż ta lampka na sznurku za szynkwasem kolebała się kiej kwiat złoty. Boryna się do nich rzucił witać, a całować, a obłapiać z gorącością, że to zmiarkował, iż Jaguś jakby już jego. A Pan Jezus rzekł, weź se, robaku, niewiastę, żeby ci się, chudziaku, nie cniło samemu. Amen, bełkotał Jambroży, ale że więcej godziny popijał, to już ci, że w języku ni w nogach mocny już nie był. Zaraz też na szynkwasie Żyd postawił arak i słodką, i asencję, a do tego śledzie, placek z szafranem i jakieś wymyślne kukiełki z makiem. Jest ta pita, ludzie kochani, braty rodzone, chrześcijany wierne, zapraszał Jambroży. Miałem ja kobietę i no już całkiem nie pomnę gdzie. Widzi mi się, że we Francji, nie, w Italii to było, nie. Alem teraz został sierotą, powiadam wam, że co starszy krzyknął, szlusuj! O, pijcie no ludzie, Pietrze, zaczynajcie, przerwał mu Boryna, przyniósł za całą złotówkę karmelków i wtykał je Jagusi w garść. Naści, Jaguś, słodziusieńkie są, naści, naści. Ale szkodujecie się, wzdragała się. Nie bój się, stać mnie na to, zobaczysz sama. Naści, a już by dla ciebie i ptasiego mleka nalazł. Już ci ta u mnie krzywdy nijakiej nie będzie. I zaczął ją w pół brać, a nie wolić do picia i jadła. Jagna spokojnie wszystko przyjmowała zimno i obojętnie, jakby to nie jej zmówiny były dzisiaj. Jeno tylko jedno pomyślała, czy stary te korale, o których na jarmarku wspominał, da przed ślubem? Gęsto pić poczęli. Jeden po drugim i na przekładankę arak ze słodką i wszyscy wraz mówić zaczęli, nawet Dominikowa podpiła se niezgorzej i nóż wywodzić różności, nóż prawić, aż się wójt dziwował, że taka mądra kobieta jest. Synowie się też popili, bo to Jambroży, to wójt przepijali do nich gęsto i zachęcali. Pita, chłopaki, zmówiny to jagny, pita.
Baczym to baczym. Razem odpowiadali i chcieli Ambroża w rękę całować, aż w końcu Dominikowa odciągnęła Borynę pod okno i zaraz do niego prosto z mostu. Wasza Jagusia, Macieju? Wasza? Bóg wam zapłać, matko, za córkę. Ułapił ją za szyję i całował. Obiecaliście zapis zrobić, co? Zapis. A co po zapisie? Co moje, to i jej. Ale żeby to śmiałe oko miała przed pasierbami, żeby nie wyklinali. A wara im od mojego wszystko moje. To i Jagusine wszystko. Bóg wam zapłać, ale miarkujcie ino, że to starsi zdziebko jesteście, a przecież i tak każden śmiertelny, bo to śmierć nie wybiera. Dziś człowiek, jutro jagnię, równo jej popadnie. A jestem krzepki, ze dwadzieścia roków strzymam, nie bójcie się. I nie boja wilcy zjedli. Takim rad, że mówcie czego chcecie, no chcecie, bych zapisał te trzy morgi koło Łukaszowych. Dobra i psu mucha, kiej głodny, myta niegłodne. Na Jagusie po ojcu wypadnie pięć i z morga lasu. Zapiszcie i wy sześć. Te sześć morgów przy drodze. Gdzieście to latoś mieli kartofle. To najlepsze moje pole. A niby Jagusia to wybierek, a nie najlepsza we wsi. No przecież, że tak. Bez to i swatów posłuchałem, ale bójcie się Boga. No, sześć morgów. To karwa z pola, całe gospodarstwo. To co by dzieci powiedziały? Jął się drapać po głowie, bo go żałość ułapiła za serce. No jakże? Tyle pola dać najlepszej ziemi? Moiście wy, mądrzyście i wyże szukać. To miarkujecie sami, że zapis to ino przespieczność dla dziewczyny. Przecież tego gruntu, póki żyjecie, nikt wama nie odmierzy i nie weźmie, a co jest Jagusine, to jej się po sprawiedliwości należy po ojcu. To zaraz na zwiesne o mętrę się sprowadzi i już wasze. Możecie se obsiewać, miarkujecie, że to nie krzywda wasza i te sześć morgów zapiszecie. A już ci, a już ci dla Jagusi zapiszę. Kiedy? A choćby i jutro, nie. W sobotę na zapowiedzi damy i zaraz pojedziemy do miasta. Co tam? Raz kozie śmierć! Jaguś, chodź ino, curuch, no chodź! Zawołała na dziewczynę, której wójt tak coś prawił, a przypierał do szynkwasu, że śmiała się na głos. A to ci, Jaguś, Maciej zapisują te sześć morgów przy drodze, powiedziała. Bóg wam zapłać, szepnęła, wyciągając doń rękę. Napijcie się do jagny tej słodziuśkiej. Napili się. Maciej ujął ją w pół i wiódł do gromady, ale mu się wymknęła i podeszła do braci, z którymi rajcował, a popijał Jambroży.